An ocean, a cave, a dream that no one could save. A shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences, yet I thought we were more alike than unlike. Months of rain and chest pain. What's the plan? Heavy breathing, staying sane. Grab my hand. Everything is gray inside this narrow maze. We speak, but oh nothing. We run our separate ways. Do you ever think about me? Or are you busy with someone else? You and I, we got our
Witam Was serdecznie na moim kanale. A dzisiaj jest dokładnie rok od momentu zakupu naszego raju na ziemi, słuchajcie. Dokładnie dziesiątego lipca, rok temu, zakupiliśmy ten dom. Podpisaliśmy akt notarialny, dostaliśmy klucze i spędziliśmy już tutaj pierwszą noc. Bo oczywiście wiecie, jak to każdy w euforii zakupu i tego wszystkiego nie może się doczekać, jeździ tam dziesiątki tysięcy razy, więc ja Was tam wszystkich rozumiem, ci, którzy są przed zakupem albo są w trakcie tych wszystkich formalności. Wiemy, jaka ekscytacja temu towarzyszy, jak to wygląda, ile człowiek planów snuje. Także trzymam za Was wszystkich kciuki i obyście dokładnie za rok chodzili tak samo opętani, obłąkani, obłąkani jak ja. <coughs> No, w dzisiejszym odcinku oczywiście zaktualizuję Wam, co tam na budowie i takie moje tam, wiecie, ogrodowe pierdółki i slow life na wsi. Miłego oglądania.
Słuchajcie, więc tak, sytuacja na froncie wygląda mniej więcej tak, że prace nam trochę spowolniły, gdyż, ponieważ, dlatego, że musieliśmy sprężać się z tymi oknami, z tymi wszystkimi naprawami, a to było dosyć czasochłonne. E, trzeba było, wiecie, wyjmować te wszystkie cegły z nad nadproża. Zresztą widzieliście w poprzednich odcinkach, jak to wygląda. Najgorsze było tutaj te okno szczytowe. E, ono było robione dosłownie, słuchajcie, na kilka dni, ponieważ jedna warstwa to musiało wyschnąć, żeby to, wiecie, wszystko nie runęło. E, oczywiście tam było to szalunkiem zrobione i tak dalej, więc tam e, wszystko oczywiście w porządku. No i naprawdę te wszystkie naprawy murarskie właśnie takie na zewnątrz i wewnątrz e, okien. Także sami widzicie, że w sumie taka aktualizacja dzisiaj jest, wiecie, na sucho, no bo w zasadzie nic innego oprócz tego, co w poprzednich odcinkach Wam pokazywałam, się nie działo. E, czyli cały czas okna, to bardzo dużo czasu zajęło. Takie naprawdę było pracochłonne, wymagające i e, no i musieliśmy jeszcze się z tym sprężać, a nie dało rady, bo na przykład wiadomo, trzeba było coś tam, wiecie, na przykład jeden rządek e, zdjąć, w, e, z powrotem e, zamurować i poczekać, aż to wyschnie. Nie można było, wiecie, od razu wszystkiego, na przykład tutaj tego szczytowego, jak już wcześniej wspomniałam, ponieważ to mogłoby się, wiadomo, pierdyknąć. W poniedziałek wchodzi elektryk, pozdrawiam Aurel. E, we wtorek wchodzi pan Grzegorz, pozdrawiam panie Grzegorzu. <laughs> I z oknami w ogóle to się trochę tak łudziliśmy, że będzie opóźnienie. I tak mówię, pan Grzegorz zadzwoni i powie, że musicie jeszcze poczekać za oknami. No i się nie udało. Są terminowo, jak na złość. No nie, no wiadomo, dobrze. E, także we wtorek już będą okna, nie możemy się już doczekać, bo to naprawdę będzie ogromna zmiana w tym domu. No i oczywiście wszystko będę nagrywać, wszystko będę Wam pokazywać. No. No i w dalszym etapie to tak, po elektryku wejdzie hydraulik, który będzie nam tutaj system tam, wiecie, tą podłogówkę i tak dalej robił. No i w międzyczasie wiadomo, cały czas tutaj jeszcze te wszystkie takie naprawy murarskie na pewno będą w trakcie, bo to, to tylko było przygotowane teraz pod wymianę okien, ale jeszcze oczywiście jest dosyć tego dużo. Czy będzie jakiś większy problem z dachem, czy może jednak nie? Trzymajcie kciuki, żeby nie było problemu z dachem. O! Idę do ogrodu. Trochę przestało padać, więc idę do ogródka podwiązać moje ogórasy i kupiłam sobie bambusy.
Kupiłam sobie takie bambusowe właśnie patyki i jeszcze takie, taką drabinkę. I zobaczę, co mi się lepiej sprawdzi. Wydaje mi się, że drabinki będą fajniejsze niż tutaj. E, no na pewno już widzę, bo tutaj mogę sobie fajnie podwiązać na takie na trzy i one będą osobno, a tutaj na jednym paliku, no to one się tam przeplatają. Mniejsza z tym, no w każdym razie... Aha, no czyli te tutaj, co są podwiązane e, tydzień wcześniej, już są o wiele wyższe i e, więcej mają kwiatków i więcej ogórków. Hm. Czad, słuchajcie, jaram się jak głupia. No już tak widziałam, że dzisiaj na obiad ogóreczki będę miała. Tutaj ten środkowy rząd robiłam w tamtym tygodniu i zobaczcie, tutaj już jest, ładnie się pnie, już mam do bioderka. Natomiast tutaj zobaczcie, takie do kolanka. Więc naprawdę jest różnica. Muszę stwierdzić, że podwiązywanie ogóreczków ma sens. Trzymaj się. Ha! Trzyma się. Chwila prawdy z rzodkiewką, ponieważ gdy siałam drugi raz, powiedzieliście mi, często pisaliście w komentarzach, że nic z tego nie wyjdzie, ponieważ rzodkiewka lubi dłu-, krótkie dni i e, drugi raz wysiane na pewno pójdzie w liść, a korzeń będzie, no, że jakby mi nie, nic z tego nie wyjdzie. No i stwierdzam, bo już drugi raz zrywam, słuchajcie, no dla mnie ta rzodkiewka jest, dla mnie rzodkiewka jest okej. Nie wiem, jest smaczna, nie jest łykowata, e, soczysta. No kurde, nie wiem, nie wiem skąd jakby wasze doświadczenia są, czy może jakaś odmiana rzodkiewki, ale ja nie kupowałam jakiejś specjalnej odmiany, więc nawet wam nie powiem. Opakowania oczywiście nie mam. E, chyba legutko, tak? Czy coś takiego, więc po prostu zwyczajna, normalna rzodkiewka. No i ona jest naprawdę, no jest, jest okej. No już teraz tu powyrywam, bo już trzeba tutaj poprzerzedzać trochę. Także zobaczcie, no taką miałam poprzednio i taką mam również teraz.
I nie ściemniam, naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. Hm? Słuchajcie, mam co jeść. Rzodkiewka, cukinia. No z ogórkami może na obiad to przesadziłam, bo całe cztery sztuki i takie niewielkie, no ale gdzieś tam na kanapeczkę będą. Marchewki. Słuchajcie, są e, ładne, soczyste, słodkie i nie są robaczywe. E, ktoś mi doradził w komentarzu, e, nie, czy wiadomość mi ktoś napisał, żeby marchewkę wysiewać w takich redlinach jak ziemniaki. Czyli żeby to były takie, wiecie, kopczyki, bo wtedy, i to w sumie jest logiczne i ma sens, i bardzo dziękuję za tą wskazówkę, bardzo sobie cenię takie wskazówki. E, korzeń jakby marchewki jest prosty i przy okazji jeszcze się dobrze z takiej redliny wyjmuje. Także to jest mega wskazówka. Wam powiem, że na pewno za rok będę, nie żeby były jakieś krzywe, no, no nie, spoko, nie, jakby no okej, ale fakt faktem, że no zdarzają się jakieś krzywolągi. Oczywiście one wszystkie są do zjedzenia i tutaj nie ma żadnego problemu. E, no ale no dobry patent. Dziękuję bardzo, naprawdę dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. <laughs> Samo zdrowie, słuchajcie. <clears throat> I jakbyście się pytali, to w ogóle mi nie przeszkadza, ja mogę tak jeść. <laughs> Tu władowałam wszystko, co mam w ogródku. Świeży majeranek, rukola, pietruszka, cukinia, marchewka. Kilka udało mi się nawet fasolki szparagowej znaleźć już. Kasza orkiszowa pełnoziarnista. Co tu jeszcze mam? Co tu jeszcze mam? Aha, no rzodkiewka i te ogórki. I ja tak, tak, ja mogę tak jeść. Słuchajcie, dla mnie najważniejsze jest to, żeby dostarczyć sobie jak najwięcej dobrego jedzenia, takich, wiecie, pożywnych minerałów. Nie, że jest obojętne mi, jak to smakuje, bo ja dobrze lubię zjeść, no ale to jest pyszne. Zagrzmiało.
Tylko co z Andrzejem? Jemu to muszę kawał mięsa przygotować. Tak to będzie. Coś jeszcze muszę powiedzieć, Andrzej? Ta? Nico! Oczywiście nie jest tak szybko i kolorowo, jak to się tak wydaje. Wiecie, jak tam teraz przed chwilą na podłodze Wam opowiadałam. No bo wiadomo, tutaj jeszcze jest tutaj do zrobienia. Tutaj jest y, sufit do ściągnięcia właśnie w kuchni. Tutaj jest już belka. To wszystko trzeba, no wszystko trzeba, wszystko jest do zrobienia. E, oprócz tego jeszcze tutaj, o, spiżarka została do końca pomurowana. E, hmm, hmm. Co tu jeszcze? No już zrobię Wam taki spacer, żeby, żeby nie było. Tutaj nasza sypialnia, tutaj wszystko jest przygotowane, już uzgodniliśmy mniej więcej właśnie, gdzie zostają e, cegły, gdzie zostanie to zatynkowane, ponieważ dosyć dużo chcemy zostawić w sumie ścian ceglanych. A, no patrz, idziesz i nie mówisz, a przecież tutaj został przesunięty ten, e, przesunięte te drzwi już są. Tutaj jeszcze została ta ściana od łazienki do pomurowania. No i łazienka, tutaj dach został już skończony. O, no i tutaj musi być jeszcze ta ściana, która była, ale jej nie ma, ale ma znowu być. <laughs> Ale mnie zmuliło. Nia, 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 nia.
How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright.